Co tu się kurwa niby to zamontuje?
Może są po prostu zaślepki, mój drogi.
No kurwa, jakoś nie widzę tu zaślepki żadnej.
Bo jesteś ślepy.
Możesz tam inne zdjęcia chyba.
A jeszcze raz y, ten, kimiś.
Że masz tam inne zdjęcia z tego, żebyś zobaczył, ale już zacząłeś patrzeć.
Ale kurwa zajebista obudowa. Dobra, ja to wyłączam, takiej, takiego kurwa nigdy bym nie wziął.
Ja widziałem raz, tylko że to była kart mem z Cyberpunka, że gościu miał na kartonie wszystkie części od komputera i tak grał, nie? A, a, ja, a jako monitor miał podłączoną mikrofalówkę.
Powodzenia, Kuba. <laughs>
<laughs> Albo,
O, to jest moja płyta główna.
albo teraz raz widziałem y, mem z Cyberpunka, że gościu y, strzelał z broni, nie? I skończyła mu się amunicja. I tak, wyciągnął y, amunicję, wyrzucił <laughs> broń i wyciągnął nową broń.
E, Nie, to mogę pomóc. Wie... Znaczy jak chcesz przelocik, to ten, ja sobie to tak wstępnie składam, ale... Kurwa, czekaj, czy ja mam taką? Yy... Czekaj, zaraz, zaraz sprawdzimy. A pierdolę, dobra. Yy, to, ty, kurwa, ja mam net jeden jeden pięć jeden, tylko jak, jak to się moje nazywa? Mogę to skopiować? Nie. A trzysta M Pro. H trzysta M M Pro A D H plus. To jest moja. Jest na Morele?